Cześć, witam wszystkich. E, no i znowu nie naładowałem baterii, ale chyba teraz mamy więcej prądu, więc obawiam się, że trochę bardziej się rozgadam niż zazwyczaj. No nie, no może nie niż zazwyczaj, ale, ale bardziej niż ostatnio. Sytuacja prezentuje się następująco. Rejs został pomalowany i no cóż, przebiegało to ze zmiennymi kolejami szczęścia. Jednym z rezultatów tych zmiennych kolei szczęścia jest na przykład to, że musiałem wymienić tą sondę z przodu na tą plastikową, też całkiem niezłą, choć trochę grubszą. Tamta gdzieś po prostu zniknęła. Tak to bywa czasem z elementami modeli. No ale do rzeczy. Oczywiście teraz pokażę Wam, jak to malowanie przebiegało. No i później będą także, no może tym razem dwa zdjęcia, bo ostatnio było dużo, więc teraz będą tylko dwa prezentujące model. No i oczywiście potem moje podsumowanie, więc wszystko już wiecie. No i teraz możecie w spokoju, bez zbędnej niecierpliwości, niepotrzebnych dywagacji, co będzie, oglądać ciąg dalszy. Więc serdecznie zapraszam na tenże ciąg dalszy. Wtedy pokazuję Wam malowanie rejsa. I cóż, no, przebiegało na początku standardowo, czyli wszystko pomalowałem czarnym podkładem mister Hobby Finishing Surfacer tysiąc pięćset, czarny, black tysiąc pięćset, czyli tysiąc pięćset. Taka jest jego gradacja. Pewnie wszyscy znają angielski, no ale jakby ktoś nie wiedział, no to właśnie taka ona jest. Tak samo tutaj pomalowałem też ten wózek. No i wózek pomalowałem później kolorem takim hmm, oliwkowo-zielono-rosyjskim współczesnej Rosji. Będzie oczywiście pod filmem, jak zwykle, wiem, że się powtarzam, ale ponieważ ciągle przychodzą nowe osoby, więc tutaj mówię, oczywiście pod filmem będzie lista farb i wszystkich specyfików użytych w odcinku. Tak zazwyczaj jest pod odcinkami, w których jakiś specyfik <laughs> był użyty. Tak, wiem, muszę sobie znaleźć jakieś urządzenie do przytrzymywania modeli w trakcie malowania.
No i teraz coś, co rozpatruję jednak w kategoriach błędu, czyli pomalowanie całego drona Humbrolem bodajże sto dziewięćdziesiąt sześć, bo ten kolor najlepiej pasował, taki był podany w instrukcji. No i chciałem zobaczyć, jak Humbrol się sprawdzi, no i zobaczyłem. Konkretnie, no, <laughs> nie jest to już farba, no wiadomo, na dzisiejsze czasy. Nie da się za bardzo precyzyjnie nim malować, a co gorsze, okazuje się, że wchodzi w reakcję z lakierami z mister Hobby. Miałem różne epizody marszczenia się farby, odratowywałem to, starałem się, żeby było to wszystko w miarę niewidoczne, no i jakoś tam to wygląda. Tutaj akurat właśnie macie farbę z mister Hobby, bo okazało się, że jeżeli Humbrol dobrze wyschnie, no to, to jeszcze jakoś to się da zrobić, ale trzeba być niesamowicie ostrożnym. No i cóż, no wygląda jak wygląda. Tutaj macie zdjęcia po tym etapie. No i cóż, mam nadzieję, że jakoś dam radę go w miarę spokojnie dokończyć. No ale to już tutaj, że tak powiem, w kolejnych odcinkach. Teraz jeszcze oczywiście moje podsumowanie. No i tam się dowiecie, co planuję dalej z tym dronem robić.
No i to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku będę mógł nałożyć kalkomanię na model. No i cóż, z tego miejsca oczywiście bardzo dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.